Witamy wszystkich!
Za kilka dni w Polsce będziemy obchodzić święta majowe.
Czy wiemy jakie i dlaczego?
Zapytałyśmy o to uczniów, oraz pracowników naszej szkoły, a oto co usłyszałyśmy.
nauczycieli
Co się wydarzyło trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku?
Została podpisana konstytucja.
Uchwalono konstytucję trzeciego maja.
Została uchwalona konstytucja trzeciego maja.
Nie wiem.
Nie mam pojęcia.
trzeciego maja, no to została ustanowiona konstytucja, tak?
Mhm.
No, konstytucja pewnie trzeciego maja była.
Czy trzeciego maja to święto kościelne czy państwowe?
Państwowe.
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 Państwowe. I kościelne, i państwowe. Państwowe.
Państwowe. Kościelne chyba pierwszego maja, co?
Yy, dobrze, bardzo dziękuję.
Nie, kościelne też, też, kościelne też.
Co to jest konstytucja?
Zbiór praw, moim zdaniem.
Konstytucja jest to zbiór praw.
Konstytucja, no to jest taki zbiór chyba praw takich podstawowych dla człowieka, czy tam powiedzmy mieszkańca danego kraju.
Zestaw y, praw i przede wszystkim dla Polaków.
Polska górą!
E, najważniejszy akt prawny.
Uchwalenie wszystkich praw.
Jest to nadrzędny dokument prawny regulujący wszelkie prawa w Polsce.
Czy polska konstytucja była pierwszą konstytucją na świecie?
E, drugą, pierwszą w Europie.
Ona była druga.
Drugą.
Nie.
Pierwszą była konstytucja amerykańska.
E, nie.
Na świecie nie, chyba w Europie, jak się nie mylę.
Pierwszą w Europie, drugą na świecie.
Szkolna sonda potwierdziła, że nie wszyscy mamy świadomość pochodzenia i ważności naszych świąt. Przybliżymy więc wszystkim, co świętujemy w maju i dlaczego.
pierwszego maja to święto pracy, międzynarodowe święto klasy robotniczej, obchodzone od tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego roku, corocznie pierwszego maja. W Polsce święto pracy jest świętem państwowym od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku.
drugiego maja to Dzień Flagi Rzeczpospolitej Polskiej. Polskie święto wprowadzone na mocy ustawy z dwudziestego lutego dwa tysiące czwartego roku. Dlaczego Dzień Flagi jest drugiego maja?
Pierwsza przyczyna historyczna jest związana z tym, że właśnie drugiego maja y, tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku flaga polska została zawieszona w Berlinie na Reichstagu oraz na kolumnie Zwycięstwa. Druga dotyczy tego, że władze P R L zlikwidowały święto trzeciego maja. Po pierwszego maja flagi miały być natychmiast zdjęte, by nie doczekały do trzeciego maja.
Czy ci w duszy gra? Czujesz to, co ja? Serce przyspiesza tak, gdy za wiatrem kolory dwa. Ojczyzna, honor, wiara to siła, historia tego nas nauczyła. Zbywała więzy, wstawała z kolan, niezwyciężona, biało-czerwona. Czy ci w duszy gra?
Czujesz to, co ja. Serce przyspiesza tak, gdy tańczą z wiatrem kolory dwa.
trzeciego maja to święto Konstytucji, która została uchwalona w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Była to pierwsza w Polsce
I druga na świecie, po amerykańskiej, konstytucja.
Konstytucja trzeciego maja była próbą ratowania Polski przed upadkiem. Miała zmienić ustrój naszego państwa, naprawić jego wady.
Przede wszystkim znosiła ona liberum veto oraz wolną elekcję. Wprowadziła również trójpodział władzy. Władza wykonawcza miała należeć do Straży Praw pod przewodnictwem króla.
Ustawodawcza miała spoczywać w rękach dwuizbowego Sejmu, natomiast za władzę sądowniczą miały odpowiadać sądy oraz trybunały.
Konstytucja zakazała zwoływania konfederacji.
W kwestii religijnej potwierdzała rolę katolicyzmu jako dominującej religii, natomiast innym wyznaniom zapewniano wolność.
Zmiany w konstytucji miał rozstrzygać Sejm, który miał być zwoływany co dwadzieścia pięć lat.
Chłopi dostali się pod opiekę prawną państwa.
Konstytucja trzeciego maja miała ogromny wpływ na kształtowanie się ustroju Rzeczpospolitej, chociaż jej uchwalenie nie zapobiegło upadkowi naszego państwa.
Polska na sto dwadzieścia trzy lata zniknęła z mapy Europy, a Polacy przez ponad wiek podejmowali wysił-, wysiłki, by odzyskać utraconą niepodległość.
Nad pastwiskami ciągnący dym, wierzby jak mary w welonach mgły. Tu krzyż przydrożny, tam święty gaj. Jest takie miejsce, taki kraj. Kto tutaj zechce w rozpaczy tkwić, załamać ręce, płakać i pić, ten święte prawo ma bez dwóch zdań. Jest takie miejsce, taki kraj. Z pokoleń trudu, z ofiarnej krwi, zwycięskiej chwały nadejdą dni. Dopomóż Boże i wytrwać daj, to nasze miejsce, to nasz kraj.
Pamiętajmy o uczczeniu naszych narodowych świąt.
Dziękujemy za uwagę.
Nie, ja nie chcę.
Co się wydarzyło trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego?
Ciebie mam patrzeć, dobra.
Dobrze. W jaki sposób...
Już nagrywasz?
Tak.
A ty chcesz? Wy...
Co się wydarzyło trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku?
O kurczę. <laughs> Chyba wtedy była to konstytucja związana z tym mm, Kościuszkiem. O kurczę.
W Polsce.
Dobra, spokojnie, nic się nie stało.
Tak, na jakimś tle jaśniejszym.
Nie, ja to źle na zdjęciach wychodzę.
O kurczę.
A więc, co się wydarzyło trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku?
Trudne sprawy.
Co to jest konstytucja?
Eee, <laughs> wolność słowa.
O kurczę.